Alkoholikiem, na imię mam Wiesiek, to, to, to trzecie pytanie. To już kwestia, po prostu życie jest piękne, tylko trzeba odpowiednio dobrać leki i, i wszystko po prostu jest cudowne, nie? Po co się męczyć, po co się tam, tam wysilać. No ale niestety to tak prosto nie jest i oni dziewięćdziesiąt lat temu dlatego wymyślili ten program dla takich jak ja, beznadziejnych alkoholików, którym nawet leki nie pomagają. Nie? Ani leki, ani ten program, ani meetingi, ale doszli do tego, że jedna rzecz pomaga. Nie? To doszli, to, to właśnie doktor Jung w trzydziestym którymś roku powiedział to Rolandowi Hazardowi, temu amerykańskiemu milionerowi, mówi: słuchaj, no ty nie masz żadnych szans, nawet jakbyś miał kilku ochroniarzy, to po prostu ciebie albo zabiją, albo ty sam się zabijesz, no nie, nie ma dla ciebie ratunku, nie? Ale mówi, no ale jest, on mówi, wiesz, jest coś takiego, co niektórzy przeżywają duchowego. On mówi, no, no, no właśnie to, mówi, bo ja jestem w kościele, mówi tego. I wiesz, czynny, on mówi, nie, to nie ma nic wspólnego z kościołem, no nie. To po prostu ci, co przeżywają doświadczenie duchowe. Nie? No i ja też y, pamiętam, akurat Włodek jest w osiemdziesiątych latach na Belgijskiej, przeżyłem takie doświadczenie. Ja chodziłem po Malczewskiego, po Puławskiej, brałem ludzi za głowę i mówię, wierzysz w Boga? On mówi, wierzę. Ja mówię, no to widzisz, bardzo dobrze, bo ja też wierzę, nie? A miałem wtedy dwadzieścia parę lat, trochę inaczej wyglądałem. Znowu jak mówił, że nie wierzę, mówię, to podziękuj Bogu, bo ja wierzę. Nie? I przechodziłem przy czerwonym świetle, nie? Głosiłem różne <laughs> mądre rzeczy. Po prostu odleciałem tak, że ten. I myślałem, że to na tym polega. Ale okazało się, że te doświadczenie duchowe to polega na tym, że to nie to, że ktoś to przeżyje, tylko to jest tak jak z cudem. Cud jest wtedy, jeśli to działa. Nie? Tak samo jest z doświadczeniem duchowym. Można mówić o, do, o doświadczeniu duchowym, jeśli ktoś to sobą później pokaże, tak? Czyli nie pije, nie pali, nie tnie, nie kłamie, nie kradnie, tak jak ja. O.
I jest skromny, prawda? To cały czas z tym walczę. Nie? <clears throat> Znaczy poddaję się temu po prostu, wiem, wiem, że taki jestem i, i tak jak ostatnio na, na YouTubie tam dałem po tych warsztatach takiego posta, że e, z egoizmem u alkoholika to jest tak, że jak alkoholik umiera, to jego ego umiera kilka dni po. Nie? Takie to jest moja walka z tą moją pychą, z tym moim egoizmem, że ono zawsze będzie chciało wyjść na wierzch. Zawsze, e, nawet <laughs> to jest dla mnie takim sztandarowym e, przykładem tego jest ten film Adwokat Diabła, no nie? Kiedy ten Keanu Reeves mówi, no tu obroniłem i tak dalej, teraz, a diabeł mówi, już cię mam, kochany, już, już myślisz, że jesteś dobry, jesteś wspaniały, to jesteś mój. No i tak samo tu jest u nas we wspólnocie, tylko ktoś, ja jestem też takim tego, tego przykładem po piętnastu latach, po powrocie z Ameryki, no ja <clears throat> uważałem, że jedyna osoba, której mogę słuchać, to jestem ja sam. I jeśli coś mogę przeczytać, to jak sam coś napiszę. Nie? No i jak ruszyłem, tak po pięciu latach byłem już bezdomnym i moje życie nabrało zupełnie innych e, wymiarów i kolorów. Okazało się, że coś mi się w tej głowie popierdzieliło przez te dwadzieścia parę lat w tej wspólnocie. Nie? No i, i niestety, no tu jest, tu jest po prostu walka o życie, nie? I, e, i oni stwierdzili, że jedyną rzeczą, która może pomóc beznadziejnemu alkoholikowi, czyli takiemu, któremu tam nie picie, to jest rybka, nie? Samochód to jest rybka, dom to jest rybka, rodzina to jest rybka, wszystko to jest rybka, życie to jest rybka, nie? Ja już się nie, nie budzę z myślą o tym, żeby się napić, czy, czy zapalić, czy tam przekląć, czy ukraść. Nie, ja się budzę z myślą, czy ja mam jeszcze żyć, czy po prostu, tak jak to pięknie powiedział Jan Engler, e, nie boję się śmierci, Tak, tylko boję się starzenia, um, umierania, nie? I dlatego jestem zwolennikiem eutanazji. Nie? Ja bym też chciał tak pyknąć teraz, wychodzę przez te drzwi i mnie nie ma. Cześć. Ale to okazuje się, że coś tam właśnie te religie, nie? Te religie gdzieś tam cały czas zabraniają. Ja oczywiście sobie to wytłumaczyłem, żeby za mordę trzymać tą siłę roboczą, nie? No to musieli wymyśleć, że nie wolno tego samobójstwa popełnić, bo wielu ludzi popełniło samobójstwo, na przykład w kamieniołomach czy tam gdzieś, na rusztowaniach, no.
Rusztowania.
Tak ja, jak ja spędzałem parę ładnych lat w więzieniu, nie? I też mi się wydawało, jak pamiętam, jak mnie zamykali, tam jeszcze groziło mi, prokurator krzyknął dwadzieścia dwa lata, dostałem złącz piętnaście i pamiętam, jak poszedłem, pojechałem na karny, ja mówię, przecież <laughs> jeszcze adwokat mój mówi, mówi, to jest młody człowiek, ma dziewiętnaście lat, że się, to trzeba żółwia, żeby odsiedział taki wyrok, nie? Ale no jak ja bym wtedy popełnił samobójstwo, to bym nie przeżył tego wszystkiego pięknego, nie? Pamiętam sobie, linę kręciłem na Białołęce, ale to bardziej na pokaz niż po prostu na ten, żeby coś sobie zrobić. I, i powiem wam, no jakbym wtedy popełnił to samobójstwo, to bym bardzo żałował, bo, bo to, co przeżyłem, nie? Tak jak mówi moja narzeczona, nie? Mówi, Wiesiek, te lata, co ja przeżyłam z tobą, nie? Ja nie zapomnę tego do końca życia, nie? A, a nie była wcale ze mną ani w Las Vegas, ani w tych innych pięknych krajach, co ja byłem, tylko jeździła ze mną do Dębek, nie? I z gitarą, i z psem. I to było wszystko, to był cały nasz majątek. I co? No i przeżyliśmy parę, dzięki Bogu parę lat, chociaż też groziło to śmiercią. Ja wam powiem, że dzisiaj, pomimo tego, że mam to wszystko, nie? Mam, mam te doświadczenie nawet duchowe, nie? I, i, i mam tą wiarę, mam, czuję tą łaskę tego Boga, to ja jeszcze oprócz tego muszę wykonać to, co tutaj Bartek mówił, te sugestie wszystkie co rano. Nie? Ja co rano padam na kolana i najpierw mówię, za co dziękuję, później modlę się o, o wszystkich swoich przyjaciół, o swoich wrogów i później mówię, niech się dzieje wola Twoja i Boże, uwolnij mnie od wszelkich uzależnień. Nie? Następnie y, medytuję, później wykonuję dwa telefony do innych alkoholików. W ciągu dnia może meeting, mam parę grup whatsappowych, coś tam ponagrywam i, i wieczorem znowu na kolanka i dziękować, nie? Zapominam z tym dziękowaniem, zapominam rano poprosić o ten trzeźwy dzień, nie? Tak naprawdę I jest to, jest to po prostu medytacja mi więcej daje niż, niż po prostu ta modlitwa, bo ją traktuję już po prostu sztampowo. A powiem wam, że jak po ośmiu latach przestałem się modlić, jak rano wychodziłem z domu, to po piętnastu już zapiłem, nie? I, i teraz, i teraz staram się tych sugestii wykonywać, ale nieraz nie ma w tym serca, nie ma tej miłości w tym. Nie? Jest wiara, nadzieja, ale nie, nie ma tej miłości, nie ma tego, tego włączenia. I, ale ten pakiet plus jeszcze sponsorowanie, to mi jako tako gwarantuje, że ja dzisiaj będę trzeźwy. Nie? Ja, ja, ja dzisiaj wam powiem, yy, o, o dwunastej miałem czytanie yy, z podopiecznym, a o czternastej pojechałem po przyszłą teściową, żeby ją zawieźć do lekarza. I słuchajcie, i tak się dobrze poczułem. Nie? Mówię, kurczę, to jest, to jest takie proste, to wystarczy tylko po prostu coś zrobić dobrego i jest fajnie. Ale tu nagle taki dzwoneczek. Wiesiuniu, a co ty wieczorem brałeś przeciwbólowego? Nie? A okazało się, że ja brałem Doratę, nie? A po tej Doracie, ja mam takiego kolegę, on tam dwadzieścia siedem lat nie pije. I on mi często mówi, Wiesiek, masz tam jeszcze tą Doratę? No ja mówię, mam. Mówi, daj, bo mnie tak boli wszystko, nie? Ja już teraz wiem, dlaczego go tak boli, nie? Ja się dzisiaj czuję naprawdę wspaniale, nie? Ja wiem, że to jest na początku, ale niestety no, te leki trochę zmieniają świadomość i wiem, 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 że to y, może prysnąć, y, ale ja robię tak, jak mnie zapytał mój sponsor teraz ostatnio, nie? Mówi, czy jestem w stanie zrobić wszystko, żeby zmienić swoje życie, żeby przestać pić? Ja mówię, tak, jestem w stanie zrobić wszystko. I słuchajcie, wszystko robię. No. Jeśli nie robię czegoś w stu procentach, to od razu się to odzywa tym, tym. Ale nieraz, tak jak mówię, nieraz yy, te wszystko to jest za mało i potrzeba łaski. Nie? Ja już miałem taki okres teraz, jak nie, jak nie piję ten, ten czas, co wszedłem na ten program, to już miałem taki, taki czas, że już byłem pod Lidlem, nie? I się zastanawiałem. I moja partnerka nagle mówi, nie, mówi, nie, mówi, nie, ja już tego nie chcę przeżywać. Nie?
Także ja wierzę, wierzę po prostu, wierzę w to, że to wszystko ma jakiś sens, że to, co napisali w tych książkach, to jest, to jest prawda i, i mnie się to też sprawdza. Nie? Miewam takie dni, tak jak dzisiaj, że no jest po prostu cudownie, nie? Ale mo, może, to, może to ta Dorata, <laughs> to, czyli te dobre leki, ale naprawdę jest fajnie i dziękuję Panu Bogu, że takie dni są. Dzięki.
Dziękuję.